Dzień dobry wieczór, kochane człowieki. Dzisiaj mamy krótkie wideo tapping na poczucie smutku. Więc pozwól sobie odczuć swój smutek w tej chwili w kompletnej pełni. I jeśli chcesz, wyznacz sobie od skali od 1 do 10, jak bardzo jesteś smutny. 1, no w sumie wcale, 10, mega rozpacz. Ok? I teraz bierzemy odpowiedzialność za nasze dobre samopoczucie. Zaczynamy karate chop point. Pomimo tego, że jestem smutna, to decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że odczuwam ten smutek, to decyduję się kochać i szanować siebie. Pomimo tego, że odczuwam ten smutek, może wiem, o co mi chodzi. A może to być po prostu ogólne poczucie smutku. I to jest bardzo nieprzyjemne. I pomimo tego, że szanuję wszystkie moje uczucia, zdecydowałam się zostawić to za sobą. I chociaż jest mi smutno, to decyduję się kompletnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie. A może nawet wszystkich innych, którzy są połączeni z tym smutkiem. Cały ten smutek. Te smutne uczucia. Cały ten smutek. W jakikolwiek sposób go doświadczam, szanuję moje uczucia. Nie muszę ich wcale odpychać. I w tym samym czasie Decyduję czuć się tak dobrze, jak to tylko możliwe. Tak szybko, jak to tylko możliwe. I dlatego daję sobie pozwolenie, żeby poruszyć ten smutek. Żeby zobaczyć, co za tym stoi. Czego mogłabym się bać. Co mnie martwi. Czy jest to prawdziwe? Jak sobie z tym poradzić? Co tak naprawdę się dzieje? I czy mogę pozwolić sobie na to, żeby zostawić to za sobą? Szanuję moje uczucia. I pozwalam sobie czuć się tak dobrze, jak to tylko możliwe. Usuwam wszelką potrzebę trwania w tym smutku. Pozwalam sobie zadecydować na to, jak chcę się czuć. Uwalniam się od smutku. W umyśle, ciele i duchu. Zamknij oczy. Głęboki wdech. Zostań z zamkniętymi oczami. W skali od 1 do 10 oceń poziom, level swojego smutku. Jeśli coś się ruszyło, super. Jak ruszyło się tylko trochę, też super. Zapraszam do kontynuacji, powtarzania tego samego tappingu. I proszę Cię, żebyście szanowali swoje uczucia. Pozwólcie sobie na to, żeby czuć się jak najlepiej, jak to tylko możliwe, najszybciej, jak to tylko możliwe.
Dziękuję Wam. Jakiekolwiek pytania zapraszam do komentarzy również, jakiekolwiek emocje, które w tej chwili przeżywacie, z którymi sobie nie radzicie i chcielibyście pomocy, proszę również zostawcie komentarz. Bardzo chętnie nagram wideo, przetłumaczę wideo specjalnie dla Was, ok? Ponieważ robię to dla Was i chcę nagrywać to, co dla Was jest przydatne. Jeśli uważasz to wideo za przydatne, to polub je proszę, podziel się z przyjacielem, z kimś, kto może z tego skorzystać. Jeśli zapiszecie się do mojego kanału, to zobaczycie w przyszłości więcej takich właśnie wideo, tappingu, jak i również jogi. I trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia następnym razem. Pokój.